Witam, znajdujemy się w gospodarstwie y, o, pod logiem Sad Rokicki w Białej Rawskiej o powierzchni piętnaście hektarów. Y, Zaczynamy zbiory za około pięć dni. Znajdujemy się w kwaterze Retiona Prince, który już za trzy dni będzie do zbioru. Prowadzimy ochronę w gospodarstwie w systemie Perfect Fruit, czyli zero chemii w owocach, tak zwana natura. Tak jak wymaga od nas Gerber. Ochrona jest praktycznie biologiczna. Środki mamy wszystkie wycofane, te co nam dają pozostałości. W gospodarstwie znajduje się jeszcze stacja meteorologiczna, która nam pomaga e, oceniać, kiedy mamy zastosować dany e, środek ochrony roślin, czyli nam liczymy godziny, e, kiedy nam mamy zwilżenie liścia, kiedy dany środek zastosować. No i do ochrony e, mamy też pułapki, tak jak na, jak na zwójki, owocówki, siatkóweczkę i widzimy, kiedy jest lot i kiedy e, użyć środka, żeby nie wyjść za wcześnie, ani za późno. W tym roku zastosowaliśmy tylko dwa preparaty na mszyce, a średnia w sadach w tym roku była około dziesięć razy. Zastosowaliśmy takie środki, żeby nam nie wyniszczało fauny pożytecznej. Tylko zrobiliśmy raz na różowy pąk przed kwitnieniem, raz po kwitnieniu i to nam wystarczyło zachować czystość w ogrodzie przed mszycami. Co nam daje to więcej? Wyeliminowaliśmy dużo środków niepotrzebnych, praktycznie tak jak na, my tak uważamy, co były stosowane dawniej, bo jak pryskamy na jeden, jednym środkiem, co nam y, zwalcza mszycę, to znów nam niszczy faunę pożyteczną na przędziorka tak zwanego, tak? Na dobroczynka, osa kolówkowego. Weszliśmy już w tą ochronę Perfect Fruit od trzech lat i widzimy same zalety. I można powiedzieć, że ochrona na zero pozostałości robi się tańsza jak konwencja. Tylko że na pewno jest więcej nieraz przejazdów, że środek biologiczny działa osiem dni, konwencja działa trzy tygodnie. Tylko że po biologii nie mamy pozostałości żadnych w owocach. Gospodarstwo współpracuje dużo z Instytutem ze Skierniewic, Warszawą, ze szkołą wyższą. Zbiór w tym roku jest szacowany w gospodarstwie na około trzydzieści procent, ponieważ dotknęli nas przymrozki wiosenne, trzy noce od minus dwóch do minus sześciu. Plonowanie, jak widać, na tej odmianie akurat jest jeszcze na czterdziestu procentach, ale znajdują się, co mamy, tylko pięć procent.